Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i to będzie kontynuacja Volvo X C dziewięćdziesiąt, to będzie drugi odcinek. Dzisiaj wam pokażę crash test dwa tysiące trzeci rok do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W żadnym Volvo X C dziewięćdziesiąt żadna osoba na całym świecie nie zginęła. Najbezpieczniejsze auto. Zaraz wam pokażę crash test. Już sekundka, już puszczam. I zobaczcie widzowie, cały przód się zgniótł, a kabina się nie zgięła. Widzicie? Poduszki wystrzają zaraz, zaraz, widzowie, zaraz przesunę do tego momentu. O, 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 widzicie widzowie, widzicie widzowie? Cały przód się zgniótł. Widzicie, Volvo X C dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzy. I zobaczcie, cały przód się zgniótł, a w kabinie się nic nie stało. Zobaczcie, jeszcze raz widzowie. O, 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 widzicie? Wystrzeliła poduszka. Widzicie widzowie? Ale kabina się nie zgięła. I o to właśnie chodzi w Volvo X C dziewięćdziesiąt. I jeszcze coś mam wam do pokazania widzowie. I co tu jeszcze? Mogę wam też na... sprawdzić w internecie, jeśli ten... Od szesnastu lat na rynku brytyjskim nie zginęła w żadnym... Mm, żaden człowiek nie zginął w Volvo X C dziewięćdziesiąt. Zobaczcie. Przeczytajcie to sobie, jakbyście mi nie wierzyli. Od szesnastu lat na rynku brytyjskim nie zginęła w nim żadna osoba. Według... No i zobaczcie, tutaj S U V Volvo, czyli X C dziewięćdziesiąt. Więc w tym samochodzie nie zginęła żadna osoba. Możecie się sprawdzić, w żadnym mediach nie powiedzą, że w Volvo X C dziewięćdziesiąt zginęła jakaś osoba. Mogę wam jeszcze czym udowodnić? No czekajcie widzowie. Eee, no to, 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 to. Mogę wam pokazać w ogóle widzowie, ile kosztuje nowe Volvo X C dziewięćdziesiąt z fabryki, a potem używane.
I dobrze. Volvo. Oczywiście tu będzie drugie, te lepsze wypusty. Nasze samochody. Już dajemy. X C dziewięćdziesiąt. Dokładnie. Zobaczcie. To jest, to jest najnowszy wypust. Tyle mogę widzowie o tym powiedzieć. Co tu jeszcze? Co tu? Nowe X C dziewięćdziesiąt. siedemdziesiąt jeden kilometrów zasięgu napęd. Ej, aha, to chyba... Aha, to jest elektryczny. Dobra, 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 sorry widzowie. czterysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, czyli to jest ta najlepsza wersja z Volvo X C dziewięćdziesiąt. Pojemność przestrzeni ładunkowej sześćset czterdzieści litrów. Zużycie paliwa na sto kilometrów jeden dwa. I tu wam pokażę jeszcze jedno zdjęcie, jeśli mi się w ogóle wczyta to. O, bo nie chcę się wczytać, to mam to gdzieś. O, widzicie. Na przykład pokażę wam w czarnym. Co to jest? O, Dobra, to się tak wszędzie wczytywało. To nie. No widzicie, no tak wygląda Volvo X C dziewięćdziesiąt. I mogę wam jeszcze pokazać Volvo jakieś inne, no. Nie ma tu nic do ukrycia. Już, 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 już. Volvo. Patrz, klawiatura mnie intryguje. No, na przykład damy sobie Volvo V. Na przykład pokażę wam V cztery. Aha, już, już ignoruję. V. V czterdzieści. Grafika. Co to mi się pokazuje? Hmm. Aha, sorry widzowie, to jest... A czekaj, jak tam V siedemdziesiąt? A dobra, przepraszam widzowie. Miałem wam pokazać V siedemdziesiąt. O, proszę bardzo. Polecam oczywiście salon Auto Import Nieporęt. Zapraszam na kanał. To nie jest żadna reklama, tylko polecam, bo naprawdę zaraz wejdziemy na Nieporęta. I tak wygląda u niego ten V siedemdziesiąt.
To jest normalna, nietuningowana V siedemdziesiąt, więc w następnym odcinku już ni- niestety jutro albo jeszcze dzisiaj, no nie wiem, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Yy, Pokażę inne części z Volvo. Będziemy się bardziej zajmować X C dziewięćdziesiąt. Też mogę wlecieć w Opel Omega, a ja bardziej to na kanale będę wrzucał prędzej X C dziewięćdziesiąt. Więc dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i przy każdym fajnym komentarzu przypnę serduszko. Dziękuję za oglądanie.